Z Wojtkiem opowiemy kilka słów na temat naszego stowarzyszenia. Jak wiecie, ono powstało 1 marca tego roku i liczy w tej chwili dokładnie 93 członków. Jesteśmy co do zasady organizacją apolityczną, natomiast na pewno nie będziemy bierni. Chcemy zabierać głos we wszystkich sprawach, które dotyczą samorządu, czy też naszej grupy zawodowej. Jeżeli chodzi o cele statutowe, no to jak wiecie, mamy ich bardzo wiele, natomiast to jest zabieg absolutnie celowy. One są szyte jakby na miarę zadań, które chcemy realizować i które realizujemy. I takim najważniejszym, kluczowym celem, celem numer 1 jest propagowanie idei samorządności rozumianej jako prawo wspólnot do decydowania o własnych sprawach niezależnie od władzy centralnej. Jesteśmy przeciwnikami centralizacji. I tutaj podobnie jak samorządowcy czy autorzy koncepcji zdecentralizowanej Rzeczpospolitej, uważamy, że administracji publicznej, administracji samorządowej, rządowej po 20 latach jej funkcjonowania potrzebna jest głęboka reforma. Chcemy wzmocnienia samorządu wojewódzkiego jako samorządu regionalnego. Chcielibyśmy otrzymać nowe kompetencje na rzecz ograniczenia kompetencji administracji rządowej, jaką jest wojewoda w województwie. Tak więc wszystko przed nami, na pewno łatwo nie będzie. Kolejnym celem bardzo ważnym dla nas jest etos pracownika samorządowego.
Tak, kolejny cel statutowy, budowanie etosu pracownika samorządowego. Etos to etyka, kultura, tradycja, obyczajowość, wartości. Etos odtwarza styl życia. Wśród tych elementów stylu życia mamy pracę chociażby, ale też mamy nasze podejście do tego, co jest wokół nas, do samorządności. Tak to dzisiaj możemy na tym naszym poziomie zdefiniować. Etos to potrzeba własnej wartości i godności. To potrzeba, abyśmy byli traktowani w sposób godny, nie tylko przez naszego pracodawcę, ale również, a może dzisiaj przede wszystkim, przez organy państwa, przez samo państwo i przez mieszkańców. Chcemy aktywnie uczestniczyć, podjąć taką próbę działania w procesie legislacyjnym. Przygotowujemy projekt rozporządzenia, które wyszłoby naprzeciw, sądzę, naszym oczekiwaniom, aby te nasze pensje brały pod uwagę o wiele więcej czynników i były godne dla nas. W tym celu Wioleta Todorowska już przygotowuje, pracuje nad projektem rozporządzenia. Oczywiście podzielimy się tą wiedzą już finalnie, ale zachęcamy do tego, abyście też ten proces myślowy uruchomili, zastanowili się, co jest ważne, jak można byłoby Rozporządzenie, które dotyczące właśnie wynagrodzeń sformułować według własnych oczekiwań. Przyjdzie moment, że się tą wiedzą podzielimy i sądzę, że właśnie w sposób taki warsztatowy spotkamy się i finalnie zbierzemy w całość i przedłożymy to do parlamentu.
Kolejnym bardzo ważnym celem dla nas jest troska o demokrację, prawa obywatelskie i rozwój społeczeństwa obywatelskiego. I ten cel daje nam legitymację do tego, aby podejmować różnego rodzaju działania o charakterze informacyjnym, edukacyjnym czy profrekwencyjnym. I w tej chwili, jak wiecie, prowadzimy akcję KobieTy to siła. Ta akcja ma na celu podniesienie frekwencji wyborczej wśród kobiet. Celujemy głównie w grupę wiekową 18-29, ponieważ tam frekwencja była najniższa. Wyniosła w wyborach do Europarlamentu tylko 27%. I też celujemy w grupę 60+. I bardzo aktywnie się włączyły w tą naszą akcję seniorki. Nasz kolega wczoraj w ECS-ie robił zdjęcie grupie seniorek z Rady Seniorów. Tak więc te zdjęcia wszystkie, zresztą Państwo widzicie tutaj w pokazie slajdów, my wrzucamy do mediów społecznościowych, na Facebooka, na Instagrama. Także i Was zachęcam, jeśli ktoś będzie chciał dzisiaj zrobić sobie zdjęcie z tą planszą, to zapraszamy. I okazuje się, że gdyby wyborcami były wyłącznie kobiety, to układ sił w parlamencie byłby zupełnie inny. Z badań przygotowanych przez Ipsos dla OKO.press wynika, że gdyby wyborcami były kobiety, to dzisiaj rządziłaby obecna opozycja. W parlamencie wybieranym przez mężczyzn rządzi Prawo i Sprawiedliwość. Tak więc kobiety to siła.